Chciałbym powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy od poprzednika, no ale nie był. W zasadzie mógłbym powtórzyć dokładnie te same słowa, które wypowiedziałem w naszym poprzednim filmie z najbardziej oczekiwanymi grami dwa tysiące dwudziestego pierwszego, że był to rok pandemii, sporych zawodów i opóźnionych premier. No ale po co sobie psuć nastroje? Lepiej zajmijmy się tym, co dopiero nas czeka, a tu choćby z racji tych wszystkich poślizgów naprawdę wiele się będzie działo. Dlatego bez zbędnych ceregieli zapraszamy Was na nasze redakcyjne zestawienie najbardziej oczekiwanych gier dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Long time ago, Waltz
Ależ my się na ten tytuł naczekaliśmy, no nie? No bo nie wiem, czy pamiętacie, ale Dying Light dwa gościł na naszej liście najbardziej oczekiwanych gier dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ba, o mało co gra znalazłaby się też w zestawieniu dwa tysiące dwudziestego roku, bo takie początkowo były pogłoski, ale wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Tak czy siak, po wielu miesiącach oczekiwania w końcu dane nam będzie samemu sprawdzić, jak też żyje się w postapokaliptycznym świecie pełnym żywych trupów, gdzie każdy wybór może nieść spore konsekwencje. Co tu dużo gadać, dawno nie było porządnej, chodzonej bijatyki, a już na pewno takiej, która prócz widowiskowych ataków i uników miałaby jeszcze oryginalny pomysł na siebie. Sifu taki ma, bo każda śmierć wiązać się tutaj będzie ze starzeniem się naszego bohatera przy kolejnym podejściu. Brzmi nieźle, prawda? A jak będzie, to się zobaczy. Ciekawe, ilu z was kojarzy tytuł Crossfire? Pewnie niewielu, a to przecież jedna z najchętniej ogrywanych gier free-to-play na świecie. Dość powiedzieć, że w szczytowej formie tytuł ten mógł pochwalić się miliardem zarejestrowanych kont. Trudno się dziwić, że ktoś zapragnął przekuć ten azjatycki fenomen na coś zjadliwego dla reszty świata. A że tym kimś są twórcy takich hitów jak Control, Quantum Break czy Alan Wake, o jakość tej strzelanki chyba nie trzeba się martwić. A oto i kolejna darmowa produkcja, która święcąc triumfy na Dalekim Wschodzie spróbuje podbić serca zachodnich graczy, a właściwie ma to niemal jak w banku, sądząc po emocjach, jakie od jakiegoś czasu wywołuje to rasowe M M O R P G. Czy słusznie? To już sami się przekonajcie, oglądając choćby ten zwiastun.
World, this Arcasia.
Co by nie mówić, trzecia część strategicznego Warhammera zapowiada się nad wyraz ciekawie. Nie dość bowiem, że dostaniemy tu dwie niewidziane dotąd frakcje, to jeszcze same bitwy mają mieć znacznie większy rozmach. Fanów z pewnością nie trzeba będzie przekonywać. O ten tytuł modlili się chyba wszyscy, którym udało się kupić PlayStation pięć i trudno się temu dziwić, skoro pierwsze przygody rudowłosej Aloy w postapokaliptycznym świecie pełnym zrobotyzowanych zwierząt przyniosły na P S cztery niemałą rewolucję, to i za drugim razem już na next genach po prostu musi być podobnie. Oczekiwania są więc niebotyczne, czy uda się je spełnić? Miejmy nadzieję. Mocno trzymamy za to kciuki. Mimo upływu lat Destiny dwa wciąż ma się całkiem dobrze. Jasne, tytuł ten miewał swoje wzloty i upadki, a jego twórcy potrafią wzbudzić niemałe kontrowersje swoimi nieraz niezrozumiałymi decyzjami. Mimo to jednak zapowiedź każdego kolejnego dodatku potrafi wywołać dreszcz ekscytacji u najwierniejszych fanów, dokładnie tak jak w tym przypadku. Chyba znów pokochaliśmy dostawać od gier potężnego łupnia. No skoro tak ochoczo łykamy wszystko, co potrafi sprawić, że czujemy się jak ostatnia lama, to chyba można uznać, że wymagające gry na dobre wróciły do łask. Czy nowa gra twórców serii Dark Souls będzie kolejną drogą przez mękę? Cóż, zobaczymy. Może jednak współpraca z ojcem gry o Tron przyniesie przy tym tytule choćby drobne ułatwienia. Nierealne? Możliwe, ale wiecie co? Nadzieja umiera ostatnia.
Nowy Grid od pierwszych zapowiedzi kusi ponad setką różnych tras, rozbudowanym edytorem własnych wyścigów i całym szeregiem rozmaitych trybów, w tym faworyzowaną kampanią dla jednego gracza. Wyścigi te mogą być jednak ciekawe także z innego względu. To pierwsza odsłona tej serii, która wyjdzie już spod skrzydeł Electronic Arts. Dla pasjonatów tego gatunku to coś jak sprawdzian, w którą stronę pójdzie przejęte przez E A Studio Codemasters. Może i nie jest to najwyższa R P G owa liga, a sama rozgrywka wciąż zapowiada się dość topornie, może ciut lepiej niż poprzednio, ale idziemy o zakład, że i tak tytuł ten zdoła przyciągnąć do ekranów całą masę graczy. Jak to możliwe? Cóż, drewno nie drewno, jeśli ma w sobie choć cząstkę Gothica, to wystarczy. Powiedzieć szalona w przypadku tej gry to jakby nie powiedzieć nic, wszak już w poprzedniej odsłonie Shadow Warriora jego polscy twórcy szeroko poszli po bandzie, serwując nam nie tylko super krwistą rozwałkę, ale i całą masę prześnego męskiego humoru. A że jak to zwykle w tej branży bywa, każda kolejna część musi być większa, lepsza i bardziej widowiskowa, szykuje się nam zapewne prawdziwa jazda bez trzymanki. Znacie serię Bayonetta? A Nier Automata? Jeśli tak, to już wiecie, czego można spodziewać się po tej produkcji. Studio Platinum Games zjadło zęby na szybkiej, bardzo widowiskowej naparzance, nierzadko z gigantycznymi, wymagającymi bossami. Babylon's Fall będzie czymś w rodzaju ukoronowania ich wszystkich doświadczeń. Zaoferuje bowiem podobną rozgrywkę, tyle że nieco bardziej nastawioną na wspólną, kooperacyjną zabawę. Kto się skusi? I kolejna perełka spod znaku PlayStation, która od dobrych kilku miesięcy do czerwoności rozgrzewa nie tylko fanów tychże konsol. I trudno się dziwić, Gran Turismo od zawsze starało się w jakiś sposób wyjść przed szereg, oferując nam jeszcze bardziej zaawansowaną symulację samochodową. Tym razem ma być jeszcze bardziej realistycznie, naturalnie i co najważniejsze next-genowo. Ciekawe, czy ten tytuł przekona niezdecydowanych do zakupu P S pięć, jak myślicie? Dla jednych będzie to pewnie mało znacząca oldschoolowa popierdółka, dla innych szalenie miły powrót do przeszłości. Jeśli więc z nostalgią wspominasz czasy takich klasyków jak Final Fantasy Tactics i do tego masz pstryczka, powinieneś zainteresować się tym niecodziennym taktycznym R P G-iem. Dobra zabawa na długie godziny gwarantowana.
Convictions.
W zasadzie nie powinniśmy wspominać o dodatkach do już wydanych gier, w tym przypadku jednak po prostu musieliśmy zrobić wyjątek. Nie dość bowiem, że to naprawdę duże rozszerzenie, to jeszcze kręci się wokół Odyna, jego syna Baldura i walki z siłami Jotunheimu i Muspelheimu. Słowem, w sam raz jako przygrywka przed nowym God of War'em. No proszę, kolejny spóźnialski. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ten powrót po latach miał ukazać się w zeszłym roku. No ale niestety nie wyszło. Tym razem jednak mamy już oficjalną datę premiery i pierwsze bardzo konkretne zapowiedzi zwiastujące przyjemną, relaksującą rozgrywkę i powrót do korzeni całej serii. Oby warte to było tego całego czekania. Final Fantasy to bez dwóch zdań potężna marka. Pewnie dlatego jej twórcy mogą sobie pozwolić na takie eksperymenty. Stranger of Paradise to bowiem dość nietypowy spin-off. Raz, że stoją za nim twórcy tak wymagających serii jak choćby Ninja Gaiden czy Nioh, a dwa, że historią sięga ona pierwszego Finala. Dla fanów serii może to być nie lada gratka, albo i nie, jeśli ktoś nie przepada za sporymi wyzwaniami.
Your warriors of light shall come. I'm Neon.
Syberia może i dość blado wypada na tle innych wymienionych tu produkcji, ale za tą przygodową serią stoi już taki kawał historii, że koło trzeciej części nie sposób przejść obojętnie. Szczególnie, że jej twórca Benoit Sokal zmarł w zeszłym roku. Będzie to więc jego swoiste epitafium.
Gallant adventurer.
Hej, fani Borderlands, tęskniście za tymi szalonymi klimatami i gazylionem najróżniejszych giwer? No to w Krainie Czarów Małej Tyny wszystko to znajdziecie i wiele więcej. Będą tu bowiem smoki, czary i zombiaki. Będzie też cała masa totalnie odjechanych pomysłów z wisienką na torcie w postaci czteroosobowej kooperacji. Oj, będzie się działo. Co powiecie na R P G na Dzikim Zachodzie, ale nie takie zwykłe, jakie znamy z filmów, a dużo bardziej mroczne, krwiste i fantastyczne. Wiecie, klątwy, wilkołaki, nadprzyrodzone moce i takie tam. Brzmi i wygląda to całkiem nieźle, a najlepsze jest to, że już w dniu premiery tytuł ten wpadnie do Xbox Game Passa, grzechem byłoby więc nie zagrać. Co prawda ten survival horror przy pierwszym kontakcie może wywołać mieszane uczucia, choćby ze względu na specyficzną, nieco V R-ową rozgrywkę, to jednak warto mieć na uwadze, że stoi za nią ojciec serii Resident Evil, który maczał też w palce w takich hitach jak Devil May Cry czy Evil Within. Możemy więc być niemal pewni, że klimat będzie tu przepotężny, a co zresztą? To się zobaczy.
Was once a Jedi Knight.
No, trochę to trwało. Wszak pierwszy raz o tej sadze usłyszeliśmy jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Same as your father.
Najwyraźniej połączenie absolutnie wszystkich części Gwiezdnych Wojen w jedną pełną humoru całość nie było wcale takie łatwe. Miejmy nadzieję, że efekt końcowy faktycznie powali nas na kolana, albo chociaż nieźle rozbawi. Skoro na mityczne Bloodlines dwa będziemy musieli jeszcze sporo poczekać, po tym jak cudem uniknął on skasowania, fani wirtualnego wampira Maskarady powinni skierować swój wzrok na tę oto produkcję. Może i nie będzie ona miała ani takiego rozmachu, ani robiącej potężne wrażenie grafiki, ale skoro to rasowe R P G osadzone w tym niezwykłym uniwersum i to z wyborami, które mają mieć swoje konsekwencje, to chyba warto mieć ten tytuł na radarze, no nie? Twórcy tej produkcji mają olbrzymie ambicje, chcą stworzyć najpiękniejszą grę z otwartym światem i wiecie co? Bardzo prawdopodobne, że im się to uda. Patrząc na wszystkie dotychczasowe zapowiedzi, opowieść o młodej dziewczynie Frey, która w cudowny sposób zostaje przeniesiona do tajemniczego, pełnego magii świata, wygląda absolutnie obłędnie. Dokładnie jak na Next Gen przystało. Oj, to może być spory hit. Niektórzy powiedzą pewnie teraz, że gogle P S V R to już przeszłość i że mało kto się nimi jeszcze bawi. No ale skoro w tym roku mamy dostać ich drugą next-genową wersję, która dodatkowo będzie kompatybilna z poprzednią, to o takim tytule jak druga część Moss po prostu nie możemy nie wspomnieć. Jakby nie patrzeć, pierwsza odsłona przez wielu okrzyknięta została jedną z najlepszych gier na gogle Sony. Czy druga dotrzyma im kroku? Zobaczymy. Początkowo ta kocia przygoda w cyberpunkowym świecie miała pojawić się pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ostatnie miesiące dla branży gier nie były jednak zbyt łaskawe i tytuł ten, jak wiele innych, zaliczył kilkumiesięczny poślizg. Miejmy nadzieję, że wyjdzie nam to wszystkim na zdrowie. Twórcy zdołają doszlifować tę niecodzienną przygodę, a my dostaniemy świetnie wyglądającą i arcyciekawą rozgrywkę.
Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak mogłoby wyglądać prawdziwie next-genowe The Division, to w tej produkcji znajdziecie na to odpowiedź. Co prawda tematyką bliżej jej do survivalowego DayZ, bo zamiast gangów mamy tu plagę zombie, ale pod względem detali i jakości wykonania to zupełnie inna klasa. Oby tylko to wszystko nie okazało się jakimś ponurym żartem. Wygląda to bowiem aż za dobrze, by było prawdziwe. Ale kto wie, może jednak czeka nas tu niesamowicie miła niespodzianka. Zapewne większość z Was utęsknieniem czeka na Diablo cztery. Niestety wskutek różnych zawirowań w Blizzardzie temat ten stał się raczej melodią przyszłości. Przyjdzie nam więc cieszyć się tym, co jest, czyli mobilnym spin-offem tejże serii. Cóż powiedzieć więcej, Diablo ma wielką chrapkę na wykrojenie sobie sporej części mobilnego tortu i pewnie mu się to uda. Chętnych do takiej zabawy przecież nie brakuje. Czy jest ktoś, kto nie lubi alternatywnych wersji znanych nam historii? Dobrze dobrane, ciekawe realia potrafią zrobić świetną robotę, dokładnie tak jak w tej produkcji, którą postanowiono osadzić w czasach rewolucji francuskiej, dorzucając do niej jednak sporo futurystycznych klimatów. Mamy więc armię robotów walczących z rewolucjonistami i naszą niesamowicie wyglądającą mechaniczną bohaterkę, która zapewne będzie musiała cały ten bałagan posprzątać. Jeszcze nie tak dawno chyba nikt nie pomyślałby, że totalnie odjechana seria Saints Row zamiast kolejnej odsłony otrzyma kompletny reboot. Jakiś pomysł na odświeżenie tej niezwykłej marki to jest, nawet jeśli całość na pierwszy rzut oka wygląda nieco zbyt młodzieżowo. I choć na oblewanie domów szambem czy okładanie przeciwników olbrzymimi fioletowymi dildosami raczej nie mamy tu co liczyć, to jednak o absurdalny humor chyba nie mamy się co martwić, wszak nazwa zobowiązuje. Niesamowite, ale Test Drive Unlimited faktycznie powraca, a właściwie to próbuje odrodzić się z popiołów, bo od ostatniej odsłony tej serii minęła już ponad dekada. To kawał czasu, szczególnie że przez te wszystkie lata konkurencja nie próżnowała. Liczymy jednak po cichu, że odwzorowana z detalami wyspa Hongkong będzie dla tych wyścigów tłem doskonałym. Oj, długo czekamy już na ten niesamowicie klimatyczny horror inspirowany twórczością Hansa Rudolfa Gigera. Pięć lat, dwie zbiórki, a gry wciąż jak nie było, tak nie ma. Teraz jednak nareszcie mamy przybliżoną datę premiery, może więc w końcu dane nam będzie na własne oczy zobaczyć ów mroczny, żyjący świat rodem z koszmaru. Choć wciąż niewiele o tej grze wiemy, wywołuje ona niesamowite emocje. I nie chodzi tylko o to, że Microsoft sprzątnął Starfielda sprzed nosa Sony, kupując Bethesdę. Ta fenomenalnie zapowiadająca się kosmiczna epopeja, którą sami twórcy okrzyknęli zresztą symulatorem Hana Solo bądź Skyrimem w kosmosie, to bowiem pierwsza od niemal ćwierćwiecza zupełnie nowa marka tego producenta. Innymi słowy, to nie może się nie udać. Wiecie, ile czasu płynęło od ostatniej odsłony tej serii? trzynaście lat. Trudno się więc dziwić emocjom, jakie towarzyszyły tej produkcji od jej pierwszych zapowiedzi, szczególnie że pamięć o Stalkerze wciąż żywa jest wśród graczy. Nowa gra przyniesie nie tylko nową, nieznaną dotąd historię, ale też znacznie większy, otwarty, żyjący świat oraz szereg wyborów mogących wpływać na przebieg i zakończenie przygody. Jest więc na co czekać.
Wspominaliśmy już wcześniej o next-genowym P S V R, jako że każdy nowy sprzęt potrzebuje na start próbki jego możliwości, także i tutaj taką dostaniemy. A co może zrobić największe wrażenie? Oczywiście nowa gra w szalenie popularnym uniwersum, takim jak Horizon. Po tym, co pokazał Microsoft na zeszłorocznej imprezie The Game Awards, chyba mało kto nie zbierał szczęki z podłogi. Oprawa graficzna, udźwiękowienie i klimat to w tym przypadku absolutne mistrzostwo świata. Czekaliście na prawdziwe next gen na Xbox Series X? No to właśnie go oglądacie. Pierwsza część przygód dwójki rodzeństwa w świecie opanowanym przez plagę szczurów okazała się niesamowicie miłą niespodzianką. Nie trzeba było nawet wielkiego budżetu, by wówczas oczarować graczy, odnosząc niebywały sukces. Pomyślcie więc, co teraz mogą zrobić twórcy kontynuacji, mając do dyspozycji next-genową technologię i znacznie bogatsze zaplecze. Memory, Find, Harry Potter i wszystko jasne. Aż dziw, że nikt wcześniej nie odważył się na poważnie podejść do tematu gry osadzonej w uniwersum tego młodego czarodzieja. Być może to kwestia licencji, a może po prostu obawiano się siarczystej wtopy. Sądząc jednak po pierwszych zapowiedziach tej mieszanki R P G i akcji osadzonej na grubo przed znanymi z książek wydarzeniami, to żaden zawód nam tu raczej nie grozi. Czy jest ktoś, kto na ten tytuł nie czeka? Teraz, gdy poprzednia część God of War'a przestała być konsolowym ekskluzywem i trafiła na pecety, zapewne także ich posiadacze chcieliby zobaczyć dalszy ciąg opowieści o walce Kratosa i jego syna z nordyckimi bogami. Na razie jednak wiemy jedno, ten tytuł zarządzi na PlayStation pięć. To mamy jak w banku. Little Devil Inside to taka mała perełka, w którą chciałoby się zagrać niemal natychmiast po zobaczeniu jej zwiastuna. Szkoda tylko, że od blisko siedmiu lat nie ma ona jakoś szczęścia i zamiast długo wyczekiwanej premiery zdawałoby się na ostatniej prostej ciągle znika z radarów. Trzymamy kciuki, by tym razem ta oryginalnie wyglądająca przygodówka w końcu dotarła do mety i oczarowała nas tak, jak sobie to wymarzyliśmy. A oto i jeden z tych niepozornych projektów, który przez lata jeszcze przed swoją premierą zdołał niemal obrosnąć legendą. Okrzyknięty rosyjską wersją BioShocka, Atomic Heart po prostu oczarował graczy. I to nie tylko klimatem czy widocznymi nawiązaniami do innych znanych produkcji. Tytuł ten po prostu wygląda wspaniale. Jeśli grywalność będzie szła z tym w parze, to hit mamy murowany. Zapewne wiecie, że w tym roku czeka nas kolejne duże widowisko Jamesa Camerona pod postacią drugiej części Awatara, prawda? A skoro tak, to i gry nie mogło zabraknąć i choć jak dotąd wiemy o niej niewiele, to jednak oddanie tego projektu w ręce utalentowanego zespołu, który wcześniej dał nam obie części Division, całkiem nieźle rokuje. Coś dawno nie było gier z Batmanem, no nie? Twórcom dotychczasowych produkcji z tym superbohaterem chyba już trochę znudziło się wałkowanie jednego tematu i dlatego teraz zamiast jednego herosa z Gotham dostaniemy ich kilku, od Robina i Nightwinga po Batgirl i Red Hooda, i każdy z nich będzie miał swój sposób walki i swoje drzewko rozwoju. To chyba wystarczy, by wyglądać tego tytułu z wypiekami na twarzy.
A oto i niemała gratka dla fanów wojennych strategii. Trzecia część tej znakomitej serii przeniesie nas do Włoch i Afryki Północnej, w której najprawdopodobniej będziemy mogli zmierzyć się z samym lisem pustyni, Erwinem Rommlem. Poza tym oczywiście mamy otrzymać lepszą grafikę, imponujący system zniszczeń i aktywną pauzę. Oj, szykują się nieprzespane noce. A jeśli komuś mało strategicznych wyzwań, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku czeka nas najprawdopodobniej jeszcze jeden duży powrót po latach. Będzie to też ukłon w stronę najwierniejszych fanów tejże marki, bo przecież na kolejną odsłonę trójwymiarowej bitew w kosmosie czekamy już ponad osiemnaście lat. Chyba starczy, no nie? Radziłbym nie sugerować się tutaj czarno-białym filtrem, to zamierzone. Raz, że dzięki temu można w artystyczny sposób pokazać rzeźnię dziejącą się na ekranie, wszak jakby nie patrzeć mamy tu samuraja z ostrą jak brzytwa kataną i cały tabuny przeciwników, a dwa, że w zamierzeniach tytuł ten ma przypominać filmy Akiro Kurosawy. Nie wiem jak was, ale nas to kupiło. Tę grę pamiętają zapewne tylko najstarsi górale, tym bardziej jednak powinniśmy wyczekiwać jej zremasterowanej wersji. Szkoda byłoby, żeby taki przygodowy diament został totalnie zapomniany. Niestety, odświeżenie jednej z najlepszych produkcji nieistniejącego już Westwood Studios trochę trwa. Oryginalne materiały źródłowe zaginęły bowiem gdzieś po drodze. Pozostaje nam więc czekać i mieć nadzieję. Postacie Marvela były już bohaterami niemal wszystkich gatunków gier. Bawiliśmy się już nimi w świecie klocków Lego, toczyliśmy boje w sieci, przeżywaliśmy fabularne przygody i oklepowaliśmy ich twarze. Jednej rzeczy chyba jednak dotąd nie było. Porządnego, taktycznego R P G, którego potyczki toczone byłyby w turach, a przynajmniej nie takiego, który dynamiką rozgrywki przypominałby serię X COM. I to właśnie tu dostaniemy. Mario i Szalone Króliki to mieszanka prawdziwie wybuchowa. Dowiodła tego już poprzednia odsłona tej serii. W drugiej, prócz kosmicznej przygody, dostaniemy jeszcze więcej tego samego, czyli zwariowanych taktycznych starć z całą masą nowych wrogów. Innymi słowy, masz pstryczka? To koniecznie wyczekuj tej produkcji. Z pewnością się nie zawiedziesz. Pierwszy Outcast ponad dwie dekady temu to było coś. Innowacyjna oprawa wizualna oparta na wokselach, niesamowita historia z absolutnie fenomenalnym twistem i klimaty rodem z Gwiezdnych Wojen zapadały w pamięć. I to na tyle, że fani błagali kontynuację, która niestety nie nadeszła. Przynajmniej aż do teraz. Niesamowite, ale ktoś wreszcie przypomniał sobie o tym niezwykłym uniwersum. I dobrze, bo w pełni na to zasłużyło. Najsłynniejszy snajper w branży elektronicznej rozrywki powraca, by znów siać zamęt za liniami wroga. Tym razem jednak drugowojenna zawierucha rzuci go na front francuski. Oczywiście wraz ze zmianą miejscówki otrzymać mamy poprawioną balistykę, next-genową grafikę i jeszcze bardziej brutalne i krwawe wykończenia. Aż kusi, żeby samemu to sprawdzić, no nie? Będzie okazja, bo nowy Sniper Elite już w dniu swojej premiery trafi do Game Passa. Fani D C pewnie już zacierają ręce, nie dość, że w tym roku szykuje im się przygoda w Gotham, to jeszcze bardzo prawdopodobne, że zawitają też do Metropolis. To tu bowiem ma się toczyć akcja tego oto Legionu Samobójców. Co więcej, zgodnie z tytułem czeka nas prawdziwie karkołomne zadanie uśmiercić największych superbohaterów Ligi Sprawiedliwości ze złym Supermanem na czele. Cóż powiedzieć, liczymy na porządną rozwałkę.
Tego tytułu chyba nawet nie trzeba przedstawiać. Jedna z najbardziej innowacyjnych gier ostatnich lat powraca w drugiej odsłonie. Czy twórcy znów zaserwują nam coś rewolucyjnego? Pewnie nawet nie muszą, ale idę o zakład, że nie będą mogli się powstrzymać. Władca Pierścieni znów przyciąga niemałe zainteresowanie. O to zadbał już Amazon, który powoli przymierza się do premiery swojego nowego, głośnego serialu. Twórcy tejże gry mogą więc całkiem nieźle się wstrzelić ze skradankowymi przygodami Golluma, który dodatkowo uzupełni luki między Hobbitem a trylogią. Miejmy tylko nadzieję, że dotrzyma im kroku. I znów ten tytuł pojawia się na naszej liście dokładnie tak jak rok temu. Mroczna szczelina od studia kierowanego przez Adriana Chmielarza najwyraźniej nabrała kształtów, bo w końcu pojawiła się jej przybliżona data premiery. Uprzedzamy jednak, lepiej za mocno się nie ekscytujcie. Na początek gra zadebiutuje we wczesnym dostępie, a chyba wiecie, co to oznacza, prawda? Po raczej średnich ostatnich wariacjach tejże serii pewnie niektórzy machnęli już na nią ręką. Warto chyba jednak dać jej jeszcze jedną szansę. Możliwe, że w końcu otrzymamy bowiem godnego następcę kultowej już dwójki po dwudziestu trzech latach. Ale co tam, ważne, że w nowej części pojawią się najbardziej ikoniczni bohaterowie tej serii. Drodzy twórcy, nie zepsujcie tego. Już jedną alternatywną wersję Dzikiego Zachodu na naszej liście mieliśmy. Tą produkcją zajmują się jednak nasi rodzimi specy od Radosnej Rozwałki, którzy wcześniej dali nam choćby serię Shadow Warrior. Będzie więc dynamicznie, widowiskowo i zapewne krwawo, ale chyba właśnie o to chodzi, no nie? Nie da się zaprzeczyć, że mroczny zwiastun tego kosmicznego horroru potrafi wywołać ciary na plecach. Dodatkowe emocje dostarcza tu jednak fakt, że za tym projektem stoją byli twórcy pierwszego Dead Space'a. Kto wie, może więc powinniśmy przygotować się na naprawdę przerażające doznanie. Fajnie by było. Wampiry, niesamowite spluwy i magiczne umiejętności. Jak widać, twórcy Dishonored też przez ostatnie miesiące nie próżnowali. I choć za rychłą, czytaj tegoroczną premierę tego tytułu nie dałbym sobie ręki uciąć, to jednak w żaden sposób nie przeszkadza nam to czekać. Z wypiekami na twarzy oczywiście. I to już w zasadzie wszystko, co wpadło nam w oko spośród czekających nas tegorocznych premier. Zapewne pojawią się teraz pytania, dlaczego na naszej liście nie znalazło się na przykład G T A pięć, przecież to się sprzeda. A jasne, że to się sprzeda, ale czy okrzyknięcie takich wiecznych remasterów najbardziej oczekiwanymi grami ma sens? A no właśnie. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że mogło nam coś umknąć, wszak gier co roku wychodzi zatrzęsienie, dlatego chętnie poznamy wasze typy najbardziej oczekiwanych gier dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podzielcie się z nimi w komentarzach, a my spróbujemy uzupełnić nasze zestawienie na naszej stronie o te produkcje, które zbiorą najwięcej waszych głosów.